Oto jaglew. Hybryda samca jaguara, w tym przypadku odmiany czarnej, oraz samicy lwa afrykańskiego. Zwierzę, które kompletnie nie miałoby szans zaistnieć w naturze, bo jaguary żyją w Ameryce Południowej, a lwy w Afryce. A zatem, choć biologia teoretycznie umożliwia skrzyżowanie tych zwierząt, to geografia to wyklucza. Jednak, jak widzicie, jaglew istnieje. W kanadyjskim ośrodku z egzotycznymi zwierzętami doszło do niezamierzonego pokrycia lwicy przez jaguara i tak powstały dwa jaglewy. A zatem te jaglewy to wynik przypadkowej i niezamierzonej działalności ludzkiej. Jednak krzyżówki zwierząt człowiek tworzy także w sposób całkowicie świadomy i celowy. Powołujemy do istnienia, bawiąc się w Boga, często bardzo dziwne zwierzęta. Co to za zwierzęta? Po co to robimy? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Spójrzcie na to zwierzę. Ni to żubr, ni krowa. W zasadzie chyba właściwiej byłoby powiedzieć, że to i żubr, i krowa jednocześnie, bo to tak zwany żubroń, czyli krzyżówka żubra oraz krowy bydła domowego. Pierwszy okaz tej hybrydy został wyhodowany już w 1847 roku, a w kolejnych dziesięcioleciach dalej eksperymentowano, krzyżując krowy z żubrami, skutkiem czego na świat przychodziły dziesiątki tych dziwacznych zwierząt. Eksperymentowano z różnymi rasami krów. Samce żubroni zazwyczaj były niepłodne, natomiast samice mogły się krzyżować zarówno z żubrami, jak i z bykami bydła domowego. Badania nad żubroniami jeszcze przed wojną prowadzono w Związku Radzieckim. Po wojnie kilka żubroni przyszło na świat także w Płockim Ogrodzie Zoologicznym oraz w Zakładzie Badań Ssaków w Białowieży. Pytanie, po co to robiono? Otóż eksperymentom tym przyświecał jeden główny cel. Stworzyć bydło odporne na trudne warunki atmosferyczne, żyjące na nieużytkach, potrafiące samodzielnie się wyżywić, a jednocześnie dające dużo mięsa. Pomysł może i nie był głupi, bo żubronie faktycznie mają dużą masę ciała, większą nawet niż u żubrów, ale niestety nie wszystko w tej loterii genetycznej poszło po naszej myśli. Żubronie dziedziczyły po żubrach nie tylko odporność na warunki atmosferyczne, ale także dziki, trudny temperament. To niestety wykluczało hodowlę użytkową. Pomysł więc zarzucono. Obecnie w Polsce żyje tylko kilka żubroni i stanowią one jedynie ciekawostkę. Innym przykładem hybryd, które człowiek tworzy dla własnych korzyści, są ptaki klatkowe hodowane dla pięknego śpiewu oraz jako ptaki ozdobne.
Kanarki od lat trzymane są w domach całej Polski. Na Śląsku tradycja ta jest szczególnie żywa ze względu na to, że kanarki wykorzystywano dawniej w kopalniach jako żywe wykrywacze gazów kopalnianych. Ptaki te są bardzo wrażliwe na wszelkiego rodzaju lotne substancje toksyczne i nawet przy niskich stężeniach gazów zaczynają dziwnie się zachowywać, dzięki czemu górnicy byli ostrzegani przed niebezpieczeństwem. Kanarki nie tylko pięknie wyglądają, ale także pięknie śpiewają. A co gdyby skrzyżować kanarka na przykład z polskim szczygłem bądź makolągwą? Nasze ptaki przecież również pięknie śpiewają. Hybryda mogłaby odziedziczyć po szczygle jego niezwykle barwną maskę, a jednocześnie jej śpiew byłby połączeniem kanarkowych treli z pięknym szczebiotem szczygła. W ten sposób mogłaby powstać naprawdę piękna i unikatowa pieśń. Tak oto powołano do życia potocznie tak zwane basztardy, czyli krzyżówki ptaków łuszczakowatych. Celem było przede wszystkim uzyskanie pięknego śpiewu i faktycznie dzięki basztardom otrzymano nowe, bardzo ciekawe brzmienia u ptaków klatkowych. Krzyżowano kanarki nie tylko ze szczygłami, ale także z innymi ptakami śpiewającymi i do dziś możemy spotkać takie hybrydy u hodowców ptaków. A więc już te dwa przykłady, żubronie i ptasie basztardy, dają nam dość wyraźną odpowiedź na pytanie, po co tworzy się hybrydy międzygatunkowe. Człowiek chce wyjąć z każdego gatunku pożądane przez siebie cechy i umieścić je w jednym zwierzęciu. Innym świetnym przykładem są ryby akwariowe. Tutaj z kolei nie chodzi ani o śpiew, bo jak wiadomo ryby głosu nie mają, ani o walory gospodarcze, bo ryb akwariowych się nie jada, ale chodzi o czysto estetyczne doznania wzrokowe i stworzenie nowej ryby akwariowej. Hybrydyzacja to bardzo łatwy sposób uzyskania zupełnie nowej jakości u zwierzęcia w bardzo krótkim procesie. Podobne skutki można by uzyskać drogą selekcji. Jednak proces taki musiałby trwać wiele pokoleń. A tutaj mamy efekt niemal natychmiastowy. Już w następnym pokoleniu uzyskujemy nowy hybrydowy gatunek. Widzimy pielęgnicę papuzią. Rybę chętnie trzymaną w akwariach ze względu na bardzo specyficzny, dziwaczny wygląd. Ryba przypomina papugę. Jej otwór gębowy jest podobny do dzioba papugi, stąd też jej nazwa pielęgnica papuzia. Ryba ta jest hybrydą dwóch gatunków pielęgnic: pielęgnicy cytrynowej i pielęgnicy wielobarwnej.
Być może w dalszej hodowli dodano również geny innych ryb, a także wprowadzono element selekcji. Tak czy inaczej, pielęgnica papuzia jest hybrydą. Stworzono ją do celów akwarystycznych. Ryba ta budzi kontrowersje oraz pytania natury etycznej, gdyż ze względu na swój dziób ma nieco utrudnioną możliwość pobierania niektórych pokarmów. Czy zatem, aby nie krzywdzimy zwierząt dla własnych celów, rozrywki czy zwykłego widzimisię? Innym przykładem akwariowej hybrydy jest flowerhorn fish. Sporych rozmiarów pielęgnica o równie nietypowym wyglądzie co pielęgnica papuzia. Tak jak ona jest krzyżówką dwóch gatunków pielęgnic. Posiada duży garb tłuszczowy na czole, który wygląda bardzo nietypowo i przypomina piłkę. Jest znakiem rozpoznawczym tej ryby i w połączeniu z kolorowym ubarwieniem dla wielu akwarystów stanowi bardzo ciekawy i pożądany obiekt hodowlany. Hybryda ta została stworzona na początku lat 90. ubiegłego wieku w Azji i od tego czasu podbiła niemal cały akwarystyczny świat. Dziś istnieje wiele jej odmian. Jednak zarówno flowerhorn fish, jak i pielęgnica papuzia znane są tylko akwarystom, basztardy miłośnikom ptaków śpiewających. A gdybyśmy mieli zapytać o najbardziej znaną hybrydę stworzoną przez człowieka, co to by było za zwierzę? Oczywiście najsławniejszą hybrydą jest muł, czyli krzyżówka klaczy konia domowego z osłem. Hybryda ta ze względu na walory użytkowe niezwykle przypadła do gustu człowiekowi. Muły znane były już w starożytnym Egipcie. Zazwyczaj są bezpłodne, a po każdym ze swoich rodziców dziedziczą najbardziej pożądane przez człowieka cechy. Muły mają spokojniejsze usposobienie niż konie, a do tego są silniejsze i bardziej wytrzymałe niż osły oraz posiadają niewygórowane potrzeby żywieniowe. Świetnie nadają się do pracy. Mogą znosić złe warunki oraz udźwignąć więcej niż osły. Od wieków były wykorzystywane jako zwierzęta pociągowe i juczne, a także do jazdy wierzchem. Szczególną rolę odegrały w czasie kolonizacji Ameryki, a także w czasie II wojny światowej. Hybrydyzacja to jednak nie tylko wynik działalności człowieka, ale także zjawisko naturalne, co prawda rzadkie, ale jednak zachodzące w naturze. Wszystkie zwierzęta mają wrodzony instynkt krzyżowania się tylko z przedstawicielami własnego gatunku, ale w pewnych sytuacjach, np. gdy brak partnerów z własnego gatunku, przy jednoczesnym występowaniu osobników z innego, ale co najważniejsze bardzo blisko spokrewnionego gatunku, może dojść do skrzyżowania się tych dwóch gatunków. Kot z psem nigdy nie stworzy hybrydy. Pokrewieństwo tych dwóch rodzin zwierząt jest zbyt odległe. Jednak na przykład niedźwiedź polarny z niedźwiedziem brunatnym jest tak blisko spokrewniony, że w tym przypadku może dojść do skrzyżowania.
Linia ewolucyjna tych dwóch gatunków oddzieliła się zaledwie 500-600 tysięcy lat temu. Pokrewieństwo jest tu tak bliskie, że te dwa gatunki mogą stworzyć potomstwo płodne, zdolne do dalszego rozmnażania się. Tutaj widzimy właśnie taką hybrydę. Krzyżówkę niedźwiedzia grizzly, czyli podgatunku niedźwiedzia brunatnego oraz niedźwiedzia polarnego. Zwierzę to nazywane jest grolar bear lub pizzly. Hybrydy te sporadycznie spotykane są w naturze. Jednak z powodu ocieplania się klimatu i coraz szerszego nachodzenia na siebie obszarów występowania niedźwiedzi brunatnych i niedźwiedzi polarnych, w przyszłości hybrydy te będą częściej spotykane, a być może nawet wyodrębni się z nich i utrwali w przyrodzie nowy hybrydowy gatunek. Innym podobnym przykładem jest kojo-wilk, czyli krzyżówka wilka z kojotem. Zwierzęta te na drodze ewolucyjnej rozdzieliły się zaledwie około 100 tysięcy lat temu, więc krzyżowanie się jest tu niezwykle łatwe. Kojowilki spotykane są w Ameryce Północnej. Są większe od kojota, ale mniejsze od wilka. Ich wygląd i zachowanie skupia w sobie cechy obojga rodziców. Jak można się spodziewać, kojowilki są dokładnie czymś pomiędzy wilkiem a kojotem. Badania genetyczne pokazały, że prawie wszystkie populacje wilka szarego w Ameryce mają pewną domieszkę genów kojota, a więc do krzyżowania musiało dochodzić wielokrotnie i geny kojota przeniknęły do populacji wilków. Z podobnym zjawiskiem mamy do czynienia również na naszym podwórku w przypadku żbików. Jednak o ile w przypadku kojowilków oba gatunki rodzicielskie występują naturalnie, więc samo zjawisko też ma w dużej mierze charakter naturalny, o tyle w przypadku żbika jest inaczej. Żbiki krzyżują się z kotami domowymi sprowadzonymi przez człowieka. Geny kota domowego przenikają więc do populacji żbika w Polsce, doprowadzając tym samym do degradacji dzikiego gatunku. Niektórzy badacze twierdzą wręcz, że z powodu tego zjawiska w Polsce nie istnieje już czysty genetycznie żbik. Krzyżowanie się żbika z kotem domowym osłabia populację żbika i sprawia, że gatunek ten słabiej radzi sobie w naturze, gdyż geny kotów domowych pogarszają dostosowanie do życia w surowym, naturalnym środowisku. Co ciekawe, w powstawaniu międzygatunkowych hybryd duże znaczenie ma płeć gatunków rodzicielskich. Na przykład z krzyżówki samca lwa i samicy tygrysa powstanie tak zwany legrys. Zwierzę to występuje tylko w niewoli i jest większe od obojga rodziców, czyli zarówno od lwa, jak i od tygrysa. Jest więc największym kotem, jakiego możemy współcześnie spotkać na ziemi. Jednak jeżeli dojdzie do krzyżówki samicy lwa i samca tygrysa, powstanie tak zwany tyglew, który jest znacznie mniejszy od legrysa i zazwyczaj nie przekracza wielkości żadnego z rodziców. A zatem to, z jakiego gatunku jest samiec, a z jakiego samica, ma znaczenie.
Podsumowując, hybrydyzacja jest jak najbardziej naturalnym zjawiskiem od zarania dziejów występującym w naturze zarówno wśród roślin, jak i wśród zwierząt. Zazwyczaj jest jednak ślepą uliczką ewolucyjną, bo hybrydy są najczęściej bezpłodne, bardziej podatne na choroby i gorzej dostosowane do środowiska niż każdy z gatunków rodzicielskich. Badania jednak pokazują, że w niektórych sporadycznych przypadkach mogło być inaczej i epizody hybrydyzacji miały także pozytywne znaczenie w powstawaniu niektórych gatunków. Proces ten jest znacznie szybszy niż powolna selekcja i ewolucja. Pozwala bardziej dynamicznie żonglować genami. Stąd też człowiek chętnie wykorzystuje go do swoich celów. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.